W Wawrze, tuż przy stacji P K P, powstał kolejny parking systemu Parkuj i jedź. Wraz z nim Zarząd Transportu Miejskiego otworzył drugi taki parking przy ulicy Jagiellońskiej. W ten sposób w stolicy działa już dwanaście parkingów w tym systemie. Posiadacze biletów Z T M będą mogli za darmo zostawiać swoje pojazdy i przesiąść się do pociągów S K M albo Kolei Mazowieckich. Dobrze zorganizowany system transportu publicznego jest priorytetem stolicy. Jednym z jego elementów jest właśnie sieć parkingów typu Parkuj i jedź. sto trzydzieści trzy miejsca dla samochodów i sto czterdzieści cztery dla rowerów są tu stale monitorowane. W dniu otwarcia pierwsze samochody pojawiły się już rano. Parking w Wawrze jest jednym z ośmiu finansowanych w połowie przez Unię Europejską. W ramach systemu Parkuj i jedź powstają również parkingi w całości finansowane przez miasto. Najbliżej wyjścia stanowiska dla niepełnosprawnych. Pod wiatami miejsce na jednoślady. Za kilka dni otwarcie kolejnego, trzynastego parkingu przy metrze Imielin. Łącznie znajdzie się na tych parkingach miejsce dla ponad trzech tysięcy siedmiuset pojazdów.